Cześć, do kin wszedł właśnie nowy, rewelacyjny w mojej opinii Alien Romulus. Film, który garściami czerpie z oryginalnej trylogii, pozycja obowiązkowa dla fanów serii, aczkolwiek napisany został tak, aby widzowie niezaznajomieni z serią też mogli na nim dobrze się bawić. Historia nie wymaga szczególnej wiedzy o tym uniwersum. Zapomina jednocześnie o współcześnie kontrowersyjnym Prometeuszu i Alien Covenant Ridleya Scotta. Film wraca do korzeni, a ja, korzystając z okazji, ponownie wracam do gier z DOSa, tym razem kultowy Alien Trilogy. Zapraszam. Gra debiutowała w roku 96 i podobnie jak najnowsze dzieło Fede Alvareza oparta była o trzy pierwsze filmy z serii Obcy. Doczekała się również portu na Saturna oraz pierwsze PlayStation, my jednak konkretnie koncentrujemy się na wersji DOSowej wydanej na CD-ROMie. Na YouTube znajdziecie sporo materiałów z Alien Trilogy, aczkolwiek z moich obserwacji wynika, że większość to tania emulacja DOSBoxa. Na tym kanale jednak na skróty nie idziemy, zapraszam Was więc do szafy po komputer. Półka się wygina, zauważyłem. Dobrym wyborem będzie Pentium 1 plus karta dźwiękowa Creative AV64. W komputerze jest również Voodoo, ale korzystać z niego nie będziemy. Gra nie wspiera Glide, wystarczy karta zgodna z VGA. Teraz zaczynam rozumieć, dlaczego na YouTube nie ma materiałów z Alien Trilogy w oryginalnym wydaniu. Tylko i wyłącznie emulacja DOSBoxa. Uruchomienie gry to jakiś koszmar, ale od początku. Ustawiam profil z pamięcią rozszerzoną. Jeśli masz więcej niż 32 MB pamięci RAM, gra nie będzie chciała się włączyć. U mnie wyjęcie kości załatwiło sprawę. Podobno patch 2.0 to naprawia, chociaż na forach nie znalazłem potwierdzenia tej tezy. Płyta z grom jest w napędzie. Kolejny problem to optymalizacja. Gra na 486 działa wolno, wiem, bo sprawdziłem. Na moim Pentium znowu za szybko. Rozwiązaniem jest wyłączenie pamięci cache L1, co ograniczy wydajność procesora o połowę. Zobaczcie. Kolejnym problemem była muzyka odtwarzana z płyty CD. Z tym problemem również pośrednio sobie poradziłem. Muzyka w tej serii uznawana jest za kultową i nie możemy jej pominąć. A teraz 3 godziny później możemy zaczynać.
Gracz wciela się w rolę filmowej Ripley. Rozpoczyna się zasadniczo w ten sam sposób co Obcy. Wkrótce po wylądowaniu większość drużyny zostaje zabita, jesteśmy więc zmuszeni walczyć z dużą liczbą ksenomorfów i androidów przed ostateczną konfrontacją i zabiciem królowej. Zostawiam Was teraz z intrem i przypominam o możliwości przeskoczenia do kolejnego rozdziału.
Burke, we've lost contact with the colony on LV-426. Take Gorman and his team to investigate. We don't want anyone to learn the company has deliberately infected colonists in order to smuggle alien specimens past ICC quarantine.
Yes, sir.
It's imperative that you get Ripley to trust you. She's familiar with the xenomorph, and we may need her help to bring one out alive.
Understood.
All right, understand this. Bioweapons Division had orders to eliminate anyone who attempts to interfere. Obviously, they won't be aware of your team's mission.
Run a bypass.
Good luck, Ripley.
Accessing computer system, security codes, we're in!
Stay frosty, people.
Gra ogólnie otrzymała pozytywne recenzje. Krytyka obejmowała mechanikę strzelania przypominającą Dooma, czasem mylący układ poziomów i brak kierunku narracji. Niestety nie zestarzała się tak dobrze jak wspomniany dzisiaj Duke Nukem 3D.
Wszyscy przeciwnicy przedstawieni zostali za pomocą dwuwymiarowych, niskiej jakości sprite'ów. Na pochwałę zasługuje natomiast dźwięk i muzyka. Szczególną uwagę może zwracać skaner ruchu prezentujący położenie przeciwników. Wykorzystano tutaj znany motyw z filmu. Jeśli obcy zmierza w naszą stronę, ujrzymy na ekranie zbliżającą się kropkę. Do naszej dyspozycji oddano rodzaje broni, które także nie odbiegają od filmowego kanonu. Będą to pistolety, strzelby, miotacze ognia i bardziej futurystyczne zabawki znane z serii. Podsumowując, gra działa topornie, feeling strzelania jest słaby. Nie polecam wracać do Alien Trilogy, niech zostanie w waszej pamięci tak dobrą grą, jak w mojej była do wczoraj. Zależnie od uśmiercającego nas przeciwnika, animacji śmierci w grze mamy kilka. W roku 1996 gry pecetowe przeżywały renesans i Alien musiał konkurować na tle Duke Nukem 3D czy opartego o grafikę w pełni trójwymiarową pierwszego Quake'a. Mimo iż na ich tle nieco odstawał, graczy przyciągało kinowe uniwersum, a gra do dzisiaj ma status kultowej. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie, MANI TECH.